Hop w kuchni.
Ciii, wachuja w tej trowie na kura. I za chwilę się zrobimy kura we trowie. Klimaty bardziej tajskie. Ja nie wiem, czy wy aby wiecie, jaka taka Tajlandia je, ale ona, mogę wam powiedzieć, że tak na, jakbyście tak na wschód się tam szli, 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 to byście kiedyś tam doszli. I tam oni robią roztomajte dania, we których je i mleko kokosowe, i coś takiego jak trowa cytrynowo. I tak, moi roztomili, wygląda kura we trowie. Uwaga, uwaga. Teraz się taki jeden kąsek tej kury wezna. Potąkam się go tam, w tej fajnej zołzie. Mmm. Mleko kokosowe. Mmm, i ten cytrynowy zapach. Mmm. Musicie tego posłuchać. Sobota od dziesiątej do dwunastej, Radio Piekary. Kura w trowie.